Jeden jest ładnie łapnięty. Czy chcecie ich zraszować?
Ja bym poczekał.
Nie, nie, nie.
Nie ma co.
Sheila. Sheila, Mix.
Jest, idzie. Granat rzucił.
Kraknięty jest.
Mam ulta.
Kraknięty drugi.
Prawie.
Dobra, to wy się tam, wy tam idźcie.
Kraknięty trzeci. Przeładowuję. Nie aż...
A ja tam idę do nich na blisko.
Ale nie aż tak, nie daj się ten złapać.
Tak.
Masz.
Nie pod... Ulta stawiają, ulta chyba?
Ta ulta stawili.
Tak.
Cofnijcie, cofnijcie się.
Now, get your butts back here. You
Kurwa, gościu.
Ta, cofnij się.
Cofnijcie się, cofnijcie się, ja was osłaniam. Tam jest typo jeden. Za samochodem.
Łapnięty.
Tak.
Jeden leży.
Dobra, idę do was.
A dos- dostałem Q od tego Revenanta.
Cofnij się, cofnij się.
Jeden tam jest krak... Jeden, jeden leży, nie?
Tak. Padł.
Jeden gdzieś spierdolił.
Dwójka nie żyje.
No i zajebiście.
Ja to się sklipuję, sobie tylko stałem w oknie.